Zaczynamy pierwszy dzień kursu, który ma nam pozwolić być bardziej kreatywnymi. Będziemy posługiwać się tą książką oraz paroma innymi, które pojawią się później, ale zaczynamy głównie od tej. Zachęcam, żebyście ją sobie zakupili, dlatego że no choćbym bardzo chciała, a nie chcę, to i tak nie byłabym w stanie omówić dokładnie wszystkiego, co tutaj jest. Te moje filmy na YouTubie mają bardziej na celu, żebyśmy spotykali się tutaj wspólnie raz w tygodniu i robili razem kurs z tej książki. Skąd w ogóle ten pomysł? Jeśli ktoś mnie nie obserwuje na TikToku, to cześć, mam na imię Kasia, Bukatrin na TikToku. I kupiłam tę książkę trzy lata temu. Ani razu nie udało mi się dotrzeć do jej końca, ponieważ jest pewna trudność w tym kursie, mianowicie trzeba go robić raz w tygodniu. Tu jest dwanaście lekcji, jedna lekcja na jeden tydzień. I ja po prostu nie mam w sobie tej motywacji, nie jestem w stanie przejść przez ten kurs, nie jestem w stanie dwanaście tygodni pod rząd tego robić. Dlatego potrzebuję was, a wy potrzebujecie mnie, żebyśmy zrobili to wspólnie. I być może dzięki temu będziemy bardziej kreatywni i w końcu ja skończę pisać moją książkę, a wy skończycie jakikolwiek projekt, jaki tam sobie robicie w tym momencie. Nie przedłużając, zaczynamy od dwóch podstawowych narzędzi, które się tutaj pojawiają. Jest to randka artystyczna i poranne strony. Zacznijmy od porannych stron. Co to jest takiego? Autorka sugeruje, żeby każdy dzień zaczynać od napisania trzech stron. Nie uściśliła, czy to są trzy strony dokumentu w Wordzie, czy trzy strony zeszytu, czy A cztery, czy A pięć, nie wiem. Ja zakładam sobie, że to są trzy strony w zeszycie i prowadzę sobie taki zeszycik, w którym piszę je ręcznie, bo jakoś to pisanie ręczne mam wrażenie, że więcej mi daje takiej wolności twórczej i łatwiej mi jest wyrazić myśli niż to takie klepanie w komputer. Po co te trzy strony? Każdy z nas ma w głowie wewnętrznego krytyka. Ja myślę sobie, napiszę niedługo książkę, a wewnętrzny krytyk, ta, ty napiszesz książkę, już to widzę, mhm, ty książkę. Albo mówię sobie, założę firmę, a wewnętrzny krytyk, ty założysz firmę, chyba sobie żartujesz, nie jesteś wystarczająco utalentowana, nie masz zasobów, nie masz znajomości. I wiecie, tak ze wszystkim. Nie muszę wam tłumaczyć, bo każdy z was ma ten głos w głowie, a jeśli nie ma, to zazdroszczę. No jeśli piszesz te poranne strony, no to możesz codziennie pisać jestem do niczego, jestem do niczego, jestem do niczego, ale w końcu ci się to znudzi. Wiem, bo ja piszę te strony już od kilku tygodni. I nie jesteś w stanie codziennie tylko pisać o sobie złych rzeczy, no po prostu nie ma takiej siły. W pewnym momencie stwierdzasz, kurde, to jest trochę bez sensu. Albo twój wewnętrzny krytyk po prostu się nudzi tym, że piszesz cały czas to samo i zaczynasz dochodzić do innych wniosków na swój temat. Druga rzecz, którą zaobserwowałam, czasami siadam do pisania i siedzę nad tym laptopem, patrzę się w niego i nie jestem w stanie nic napisać, bo moje myśli krążą zupełnie gdzie indziej. Myślę sobie, że mam coś do zrobienia, powinnam się z kimś spotkać, a może zadzwonię do mamy, kurczę, pranie trzeba wstawić, a w zasadzie to wczoraj miałam taki ciężki dzień, ojeny.
I jakoś gdzieś mi ta energia twórcza ucieka na myśli zupełnie na inny temat. A kiedy siadasz codziennie rano i piszesz te poranne strony i zapisujesz wszystko, czym się martwisz, wszystko, o czym musisz pamiętać, to jest jakoś tak lżej i potem w ciągu dnia już te myśli, które wylejesz sobie na papier, one już nie siedzą w twojej głowie i cię nie męczą. I teraz na pewno mi powiecie, Kasia, ale ja chodzę do pracy na siódmą, na ósmą, ja nie będę wstawać pół godziny wcześniej, żeby pisać jakieś strony. Ja wiem, też jak chodziłam do pracy, to nie wstawałam <laughs> wcześniej, żeby pisać strony. Robiłam to, kiedy wróciłam z pracy, zjadłam obiad i wtedy dopiero do tego siadałam. Czy to jest oszukiwanie? Może trochę, ale to była dla mnie jedyna opcja, bo ja rano bym nie usiadła, nie ma takiej szansy po prostu. <laughs> Więc jeżeli poranne strony są za trudne, to spróbujcie tego. Dla mnie też przez długi czas było za ciężkie pisanie tych trzech stron, więc skróciłam to sobie do dwóch. Znowu troszkę oszukałam, ale to była opcja dwie albo wcale. Więc stwierdziłam, że lepiej dwie niż wcale, wiadomo. Co to jest randka artystyczna? To jest to, na co wskazuje nazwa, czyli randka z samym sobą, która ma jakoś odżywić cię artystycznie. Dlatego, że wbrew temu, co niektórzy sądzą, kreatywność to nie jest zasób niewyczerpany. Kreatywność jest bardziej jak studnia, z której pobierasz wodę. Pobierasz tą wodę, możesz ją pobierać przez dni, tygodnie, miesiące, ale jeśli nie dolewasz jej do tej studni, to ona kiedyś w końcu wyschnie, tak? Jeśli nie będzie padał deszcz, jeśli nie wlejemy tej wody w jakikolwiek sposób, to studnia wyschnie i nie będzie już z czego brać. Dlatego chodzimy na randki artystyczne. Randka artystyczna to może być cokolwiek, co uważasz, że zasila twoją kreatywność. Dla mnie na przykład to są spacery z moim notesem na łonie natury. To mogą być różne rzeczy. Ostatnio chodzę raz w tygodniu na koncert, dlatego że w Bydgoszczy mamy super akcję Rzeka Muzyki, o, reklama miasta. <laughs> Także raz w tygodniu słucham sobie nowego, ciekawego artysty, o którym zwykle jeszcze nie słyszałam. To może być pójście do muzeum, ale nie róbcie z tego takiego wyzwania, że trzeba teraz robić jakąś nudną rzecz. Nie, randka artystyczna ma być fajna. Jeśli dla ciebie super jest pójście na plac zabaw, to idź sobie na plac zabaw. Jeśli świetnie się bawisz w muzeum, no to niech to będzie muzeum. Ale jeśli na przykład uwielbiasz chodzić na filmy animowane do kina, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to zrobić. Także cokolwiek, co czujesz, że odżywia cię artystycznie, najczęściej to są jakieś spotkania z twórczością, z muzyką, z filmem, z jakąkolwiek sztuką, ale niekoniecznie, tak jak mówię, to może być po prostu fajna zabawa. Mi się też często dużo łatwiej pisze, kiedy zrobię coś fajnego. Na przykład pójdę na kajaki i mamy tam, wiecie, jakieś przygody, płyniemy sobie rzeką, coś się wydarzy, kajak się wywróci. I ja wtedy od razu mam jakieś ciekawe historie w głowie, które może częściowo wrzucę do mojej powieści, a może one mi dadzą inspirację do czegoś innego. To tyle na dziś. Dwie rzeczy. Łatwe, prawda? Możemy od tego zacząć sobie w tym tygodniu, a w następny poniedziałek przejdziemy do lekcji pierwszej.